Dzień dobry. Witam w mgielnym poranku przy wypływie na ryby w zacnym towarzystwie. Wreszcie mamy nadzieję, że po bezrybiu będą ładne rybki. Mamy taką pełną nadzieję. Do zobaczenia.
Tadeusz tylko tak mówi, że nieduży, ale tu już kurde kolejnego holuje. Pokazuje, jak się ryby łapie w przystani. Próbujemy tu znaleźć spławiczek. Gdzieś tu jest. No jest tutaj. Wow, piękna rybka. Wow, jaki grzbiet widać. Piękny leszcz, kurde. Ale ciemny. I za krótką żyłkę masz, nie, nie podbierzesz go. Taki piękny leszcz. Piękny. Aż stanę i sfilmuję naszego Tadeusza, żeby była pamiątka. Masz krótką żyłkę jeszcze.
Jeszcze?
Pewnie, no bo nie możesz podciągnąć go sobie dobrze. Ja tylko podciągaj. Podbierak dalej trzeba było złapać. Śmiało ciągnij do siebie. Wow, no to jest leszczysko. To się miło patrzy. I tak będzie zaraz narzekał. Ale to troszkę w miarę jedzenia, nie może go dźwignąć nawet.
O ja pierniczę.
No, no. I narzekał, że kurde ryb nie ma. Ciągnie leszczy trzykilowy. Piękna, przepiękna ryba.
Mogę go złapać, bo te ręce mam ładne, wiesz. Nie mogę.
Przepiękna rybka.
Mm. Tu bardziej do mnie, pokaż, pokaż mi go, pokaż mi go.
Nie mogę.
Pokaż mi go. O, nie widzę, bo jest słońce. Będziemy robić gdzie indziej zdjęcia. Ale tu widzę dobrze, pięknie, pięknie. Dobra, mamy pod słońce trochę, dlatego nie widać. Dobra, okej.
Dobra.
Jest pan Leszczyński, Tadeusz.
Cześć. Tylko dlatego go jeszcze trochę w życiu szanuję.
Kijem holuj, nie kołowrotkiem. Nie szkodzi. Wiesz, jakie obciążenie idzie na żyłkę? Ogromne. Oj, mój. Za późno. No, to nie trzyma kija w łapie. Nowa brygada, nowe wyzwania. Słoneczko za lasem schowane jeszcze. Się wygląda. Za chwilę wyjdzie za las. Hej, Tomuś, pozdrawiamy wszystkich.
Też taka rybka dobra. Ładne leszcze mu tam podeszły ze skraja. Nie, to
Ech, na rękę.
na żywie. To był mniejszy.
To już drugi Sławka dzisiaj.
No, on nam dzisiaj dupę zleje.
Pierwszy był duży, drugi jest mniejszy.
To tak jest, że jeden łapie, drugi dzisiaj będzie. Ale on tam jest ze skraja i jemu tam dobrze będzie.
Tomek wreszcie się wziął za robotę. Ale sztuki te mają wielkie. Kopie się, coś się kopie małego. Też maleństwo. Żywczyk, trochę większy żywiec.
Jak mówi Bogdan, trochę większy żywiec. Ale jest. Ale jest.
Z dziesięć kilo może albo co. Nie, no ryba jest, no tam generalnie nie można narzekać. O, w tej chwili koledzy ciągną, a ja nie mogę nic dzisiaj złapać, widzisz. No ale to tak bywa, no. Pechowy dzień, dzisiaj pierwszego, nie?